Cześć kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Zapraszam Was dzisiaj na spacer po sklepie Action. Zajrzymy dziś, co nowego pojawiło się w dziale kuchennym. Wiem, że już pewnie wielu z Was wyjeżdża na majówkę, ale ci, którzy zostają, zapewne wybiorą się gdzieś na zakupy. Dlatego pokażę Wam nowości, by podczas tych zakupów nic Was nie ominęło. Będą m.in. nowe sprzęty do kuchni, dzbanki, tace, nowe pojemniki, które pomogą Wam w organizacji i rzeczy do sprzątania kuchni. Pojawiła się też nowa zastawa i pokażę Wam też rzeczy, które przydadzą Wam się na grilla, bo przed nami ładna pogoda, więc pewnie się na niego skusicie. Zatem jeśli jesteście gotowi, to lecimy. Zaczniemy od świeżutkiej nowości, która moim zdaniem jest chyba hitem tego odcinka. W Action są już dostępne na półkach te śliczne deski do serwowania. Nie są takie zwykłe, bo to, co je wyróżnia, to ta piękna ceramika w środku. Mamy tu jeszcze bardzo praktyczny uchwyt i sznurek, dzięki którym możecie je gdzieś zawiesić. Deski są wykonane z bambusa, a od spodu nie mają tej ceramiki, dlatego możecie ich używać właśnie z powodzeniem także do krojenia. Myślę, że najbardziej spodoba Wam się to, że mamy tu wiele przepięknych wzorów do wyboru, więc jeśli chcecie, by w Waszej kuchni było jeszcze bardziej przytulnie, to taką deskę z powodzeniem możecie postawić właśnie na blacie albo gdzieś zawiesić i będzie stanowić przepiękną dekorację. Już nie wspomnę o tym, że jeśli coś na niej zaserwujecie, to takie danie będzie wyglądać jeszcze bardziej efektownie. I zobaczcie jeszcze bliżej tą ceramikę, no naprawdę jest pięknie wykonana. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tu na tym dziale czegoś tak stylowego, a tu proszę. I co ważne, cena też jest bardzo atrakcyjna, bo kupicie je za zaledwie 12 zł. A ten durszlak bardzo ułatwi Wam odcedzanie ziemniaków czy mycie warzyw. Jest on elastyczny i wykonany ze stali nierdzewnej. Zawieszacie go nad zlewem na uchwytach, tak by trzymał się właśnie sam i dzięki temu, że nie będzie dotykał zlewu, zapewni jeszcze większą higienę. I ma bardzo fajną funkcję, bo jest to durszlak regulowany. Te uchwyty, wiecie, się tak wysuwają, więc będzie pasował do większości zlewów. Bardzo fajny patent, co myślicie? I ten durszlak kupicie za niecałe 30 zł. Kolejną nowością jest jeszcze taki durszlak i tu także mamy bardzo praktyczną funkcję, bo możecie go rozkładać i składać, dzięki czemu zaoszczędzicie miejsce w szafce. A co jak co, z pewnością się ze mną zgodzicie, że właśnie te zwykłe durszlaki to naprawdę zajmują sporo miejsca. To sito ma 23 cm średnicy i jeszcze praktyczny uchwyt do zawieszenia. Możecie właśnie jeszcze wybrać jego kolor, bo są dostępne w kolorze szarym, zielonym i granatowym za niecałe 7 zł.
I nowe są także takie silikonowe formy do pieczenia. No, najmłodsi naprawdę będą mieć niesamowitą frajdę. Mamy tu przede wszystkim dwa bardzo fajne wzory. Dzięki tej pierwszej formie stworzycie te jednorożce. Tak, tak, nie mylić z nosorożcami. W formach możecie piec w piekarniku do 200 stopni, a potem umyć je w zmywarce. Nadają się też do zamrażarki i kuchenki mikrofalowej. Foremka ma nieprzywierającą powłokę, co ułatwia pieczenie, ale i też samoczyszczenie. A tu już jeszcze drugi wzór z dinozaurami. I ich cena to niecałe 9 zł. W Action znajdziecie już też sporo nowych urządzeń i na początku zaczniemy od tej elektrycznej wyciskarki do cytrusów. No słuchajcie, zbliża się lato i taki sok z pomarańczy no chyba każdy chętnie wypije. I jakie mamy tu funkcje, już Wam mówię. Jest tu podwójna funkcja obrotowa w prawo i w lewo, są dwa stożki do wyciskania, a przewód ma 70 cm długości. Pokrywa jest przeźroczysta, pojemnik ma 800 ml pojemności, a pod wyciskarką jest jeszcze taka warstwa antypoślizgowa. Dodatkowo łatwo się z niego nalewa, bo możecie to zrobić z dwóch rogów. Wyciskarka ma 25 W mocy i do wyboru macie taką czarną, stylową wersję lub jeśli wolicie sprzęty białe, to i ten kolor się znajdzie. Zapłaćcie za nie niecałe 40 zł. A kto z Was marzy o chrupiących grzankach, to są już dostępne w Action tostery. Obracacie pokrętło, wybieracie ustawienie opiekania i wyskakują Wam tosty lub opiekane bułki. Toster ma 6 ustawień opiekania i jest tu też taka praktyczna tacka, gdzie zbierają Wam się okruszki, a nóżki tostera są antypoślizgowe. Do wyboru jest kolor biały i czarny, a kupicie je za niecałe 40 zł. I już ostatnia nowość z urządzeń, taki grill kontaktowy. Mam podobny i powiem Wam, że bardzo polecam taki sprzęt. No jest to fajna alternatywa, wiecie, do dań pieczonych na patelni. No z takiego grilla mamy no zupełnie inny smak. Ten grill ma obudowę wykonaną ze stali nierdzewnej, a płytka u góry jest ruchoma, dzięki czemu, no wiecie, możecie piec o różnej grubości. Uchwyty się nie nagrzewają, a moc grilla to 700 watów. Zapłacicie za niego niecałe 60 zł. Będąc w Action, zwróćcie także uwagę na te termosy. Mają prawie 2 litry pojemności i co ważne, zobaczcie, jest tu zakrętka z kranikiem, więc no wygodnie nalejecie napój. Świetnie Wam się sprawdzą w podróży na gorącą kawę czy herbatę i dostępne są jeszcze w trzech kolorach, w kolorze stali nierdzewnej, czerwonym i granatowym. Ich cena to niecałe 35 zł.
Na półkach znajdziecie też już nowe szklane karafki i to, co z pewnością je wyróżnia od pozostałych, to fakt, że zobaczcie, są bardzo bogato zdobione. Do wyboru mamy kilka kolorów i zwrócę Waszą uwagę jeszcze na ten dzióbek do nalewania. Ma taki fajny kształt, więc no nie powinno się z niego za bardzo wylewać. Wiecie, czasem zanim coś nalejemy, to potrafimy zalać od razu cały stół. Karafki mają 1 litr pojemności i zapłacicie za nie niecałe 18 zł. Kolejna nowość to te no niezwykle ciekawe talerze. Mamy do wyboru kilka kolorów, ale przy tym wariancie chciałabym właśnie zwrócić Waszą uwagę, no jak pięknie on się mieni, zobaczcie. Naprawdę ślicznie to wygląda, a sam wzór też prezentuje się niezwykle efektownie. Tu już odcień brązowy. Talerze są szklane, mają 25 cm średnicy i świetnie Wam posłużą do serwowania czy do dekoracji. A tu już najciemniejsza wersja. I możecie je myć w zmywarce i powiem Wam szczerze, że no sama byłam zaskoczona ceną, bo kosztują zaledwie 7 zł. A do karafek możecie dokupić jeszcze takie szklanki. Mają tu identyczny wzór z tym właśnie bardzo efektownym żebrowaniem. I tu Wam pokażę wszystkie dostępne kolory. Są przeźroczyste, w kolorze zielonym, takim odcieniu czerwonego, kolorze niebieskim i takim fioletowym. Bardzo fajne, wiecie, takie energetyczne te kolory, dzięki którym ożywicie każdą imprezę i za sztukę zapłacicie niecałe 4 zł. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio pokazałam Wam bardzo fajną kolekcję naczyń z tworzywa sztucznego i tylko tak dla przypomnienia były tu głębokie miski, idealne na przykład na sałatkę za niecałe 9 zł, talerze za 4 zł i 49 groszy. No myślę, że cała taka kolekcja świetnie nada się właśnie na grilla, bo to jest nietłukąca. Kubki za niecałe 3 zł. I właśnie pojawiły się u mnie takie tace do kompletu. Pokażę Wam wszystkie wzory. Tace pomogą Wam, wiecie, donieść wszystkie naczynia na imprezę, ale też myślę, że będą stanowić też świetną taką już kolorową dekorację na stołach. Mamy tu na przykład takie zielone tace z kwiatami, różowe, bardzo w takiej fajnej, intensywnej i radosnej kolorystyce, białe z motywami, no takim już typowo letnimi. Ich rozmiar to 27 na 19 cm, a cena to zaledwie 4 zł. W Action kupicie też takie szklane pokrywki, ale to, co jest w nich no takiego niezwykle praktycznego, to fakt, że nadają się zarówno na naczynia o średnicy 24 cm, 26 cm i jeszcze 28 cm, także no są niezwykle uniwersalne. Zobaczcie, posiadają takie silikonowe wykończenie, które no właśnie pozwala się dopasować do garnków czy patelni. Pokrywki są szklane z wygodnym uchwytem i kosztują niecałe 23 zł.
Kolejna nowość, która przyda Wam się w kuchni, to te pojemniki do przechowywania żywności. Są wykonane z tworzywa sztucznego, a na wierzchu jeszcze mają taką stylową, no bambusową pokrywkę. Mają prawie 2 litry pojemności i to, co mi się w nich bardzo podoba, to ta wyjątkowo mocna silikonowa uszczelka. Uwierzcie mi, no naprawdę świetnie trzyma, nawet trudno było mi ją ściągnąć, bo tak była zassana. Świetnie Wam się sprawdzą do organizacji i jeszcze do przechowywania. Kosztują niecałe 18 zł. Zwrócę Waszą uwagę też na pojemniki na lunch, no tak zwane lunchboxy. Jeśli jecie obiad na przykład w pracy, czy wiecie, podróżujecie i właśnie chcecie wziąć ze sobą posiłek, to jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Pojemniki są wykonane z tworzywa sztucznego, a w środku znajdziecie 4 pojemniki, w których właśnie zorganizujecie sobie posiłek. Macie tu m.in. też bardzo praktyczny pojemnik na sos, a wiem, że akurat rzadko te pojemniki na sosy się zdarzają w lunchboxach, więc jest tutaj dla nich duży plus. Pojemniki są dostępne w kilku kolorach, w ciemnozielonym, bordowym, fioletowym i zielonym i zazwyczaj te lunchboxy nie są tanie, a w Action kupicie je w, myślę, bardzo atrakcyjnej cenie, bo za niecałe 13 zł. A jak już jesteśmy przy pojemnikach, to pokażę Wam coś, co nowością, no co prawda nie jest, ale lubię Wam o nich przypominać, bo słuchajcie, no tego nigdy za wiele w naszych domach. Mówię tu o zestawach pudełek na żywność, które z pewnością stale używacie. Tu mamy na przykład taki 13-częściowy zestaw o różnej pojemności. Można je podgrzać w mikrofali, używać w zamrażarce czy myć w zmywarce i za ten zestaw zapłacicie niecałe 35 zł. I tu też jest jeszcze taki zestaw pięcioczęściowy. Tu macie, jakie dokładne pojemności mają te pojemniki. Są wykonane z tworzywa sztucznego i również z powodzeniem możecie ich używać do zamrażania. Dodatkowo można je myć w zmywarce. Możecie kupić pojemniki przeźroczyste, granatowe i czarne. Kosztują niecałe 20 zł. I już ostatni zestaw, który Wam polecę, jest chyba taki najbardziej uniwersalny, słuchajcie, bo są tu pojemniki zarówno prostokątne, jak i okrągłe. Są również wykonane z tworzywa sztucznego i ten 13-częściowy zestaw kupicie za niecałe 25 zł. Kochani, w Action pojawiła się właśnie nowa kolekcja naczyń, w całości wykonana z ceramiki i w jej skład wchodzą na przykład takie kubki. Cała kolekcja jest w kolorze beżowym z takim brązowym wierzchem albo w kolorze niebieskim i tym, co ją wyróżnia, to ten wzór w paski. Za kubki do kawy zapłacicie 6 zł i 49 groszy. Całą zastawę możecie myć w zmywarce i używać mikroweli, ale nie nadają się do używania w piekarniku. Cena talerzy to niecałe 12 zł. Duże talerze obiadowe mają 25 cm średnicy i są za niecałe 14 zł. Niewielkie, ale bardzo urocze miseczki o średnicy 10 cm za niecałe 5 zł. W kolekcji są też dostępne takie talerze głębokie za niecałe 13 zł.
I głębokie miski, na przykład na sałatkę, mają 21 cm średnicy za niecałe 25 zł. A tak w międzyczasie, jak zawsze nowo przybyłych, zapraszam do dołączenia do naszej actionowej grupy na Facebooku, gdzie wymieniamy się opiniami o produktach z Action, polecamy co fajne, ale też odradzamy kiedy trzeba. Jeśli lubicie być na bieżąco i wiedzieć, co warto kupić, to link do grupy znajdziecie w komentarzu pod filmem. Kochani, a przed nami majówka, więc chciałabym Wam przypomnieć praktyczne rzeczy, które przydadzą Wam się podczas grillowania. Jest tu naprawdę tego sporo, więc skupię się raczej na takich kuchennych akcesoriach. W Action są na przykład dostępne takie szczypce wykonane ze stali nierdzewnej, dzięki którym z łatwością przewrócicie potrawy na grillu za 4 zł i 49 groszy. Rękawice do grillowania, dzięki którym nie oparzycie się, bo są odporne na wysokie temperatury, nawet do 250 stopni, za niecałe 9 zł. Jest jeszcze ten bardzo ciekawy ruszt do grillowania. Ułatwi Wam na przykład przewracanie mięsa czy warzyw na ogniu. Nie wiem, czy kiedyś się z takim spotkaliście, a ten posiada nieprzewierającą powłokę i jeszcze uchwyt. Zapłacicie za niego niecałe 9 zł. Bardzo fajne szpikulce, idealne jeśli lubicie szaszłyki, a nie chcecie stale używać, wiecie, tych jednorazowych. W zestawie są 4 sztuki i one kosztują niecałe 4 zł. Tu jest, słuchajcie, pomylona cena, więc uwaga, właśnie, bo dotyczy tych kolejnych. To są z kolei także szpikulce do grilla. One posiadają takie oczko, dzięki któremu możecie je łatwo zawiesić. W środku znajdziecie 8 sztuk za 7 zł i 89 groszy. Następnie mamy bardzo przydatny zestaw przyborów na grilla. Są wykonane z drewna i stali nierdzewnej i znajdziecie tu szczypce, łopatkę i szpikulec. Kupicie ten zestaw za niecałe 20 zł, a tu również też trzyczęściowy zestaw przyborów właśnie do grilla. Tu jednak zamiast tej drewnianej rączki mamy uchwyt wykonany z tworzywa sztucznego. Reszta jest również wykonana ze stali nierdzewnej i za ten zestaw zapłacicie dużo mniej, bo 4 zł i 49 groszy. A do czyszczenia grilla może Wam się przydać taka szczotka wykonana ze stali nierdzewnej za niecałe 7 zł. A jeśli robicie imprezy z grillem, to mogą Wam się przydać te dedykowane właśnie na tą okazję serwetki z takim już grillowym motywem. Mamy do wyboru tu 3 warianty i za nie zapłacicie 6 zł i 49 groszy. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. Będziecie wtedy, słuchajcie, zawsze na czasie, poznacie nowości z Action i będziecie powiadamiani o nowych filmach. Będę Wam też wdzięczna za wszystkie łapki w górę, zwłaszcza tym, którzy dają je jeszcze przed obejrzeniem filmu. No słuchajcie, to dla mnie znak, że mi ufacie. Bardzo Wam dziękuję i oczywiście czekam od Was na komentarze, jakie macie plany na weekend. Podeślijcie też troszeczkę słoneczek. I ostatnia rzecz na grilla to jest taka miska do grilla z uchwytami, wykonana z cynku za niecałe 60 zł.
Zerknijmy jeszcze, jakie nowości do kuchni pojawiły nam się na dziale do sprzątania. Na półkach pojawiły się właśnie te powlekane ściereczki do naczyń. One są, słuchajcie, wykonane z mikrofibry i jest tutaj taka specjalna powłoka absorbująca. Ściereczka pochłania wilgoć i czyści powierzchnię m.in. ze stali nierdzewnej czy aluminium. I co ciekawe, możecie je wyprać w zmywarce. Zwijacie je i wkładacie do tego koszyczka na sztućce. No słuchajcie, świetna sprawa, na pewno wygodna. Do wyboru jest w kolorze niebieskim, szarym lub zielonym, a kupicie ją za niecałe 4 zł. I jak już tu jesteśmy, to chciałabym Wam pokazać jeszcze, jakie są w Action gąbki, no bo nigdy jakoś nie było okazji. Jest tu na przykład bardzo tanie opakowanie 10 sztuk takich gąbek, no słuchajcie, w bardzo fajnej cenie, bo za 2 zł i 39 groszy. Chyba w żadnym sklepie nigdzie nie znalazłam tańszego opakowania. Jeśli potrzebujecie coś wyszorować, to świetnie sprawdzą Wam się te. One są większe właśnie niż te poprzednie. W środku znajdziecie 5 sztuk za 2 zł i 49 groszy. Do mycia naczyń możecie kupić też taki zestaw 6 sztuk gąbek za 3 zł i 29 groszy. A tu już bardzo fajny zestaw gąbek, które no z pewnością nie porysują Wam powierzchni, kiedy właśnie będziecie szorować, bo właśnie mają taką delikatną powłokę właśnie przeciw zarysowaniom. Za te 3 sztuki zapłacicie 4 zł i 49 groszy. A tu już mocne i chłonne 3 gąbki za 4 zł i 49 groszy. Kochani, i na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że tu byliście i życzę wszystkim udanego i słonecznego weekendu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!